Ja mam dokładnie coś takiego. Marzę o emeryturze. Wszyscy się ze mnie śmieją, bo też nas nikt nie nauczył tego, że można odmawiać. Ja ostatnio dostałam es em es a z jakąś propozycją i siedziałam z tym, słuchajcie, <laughs> es em esem i miałam taką opcję, jak grzecznie napisać nie.
Ja na przykład teraz mam coś takiego, że po prostu dawniej naprawdę używałam tych wszystkich ekwilibrystycznych po prostu ściem.
Nie mogę, nie powinnam. Mhm.
Naprawdę, ilu ja, wiesz, dziadków uśmierciłam albo pochorowałam po to, żeby mieć jakiś godny, nie wiem, argument, że nie.
Tak.
A teraz naprawdę to, to od jakiegoś czasu robię to, że po prostu ja chcę mówić prawdę.
Mhm.
Czyli na przykład nie chciałam, nie chciałam brać udziału w świętach.
Mhm.
I powiedziałam do mojego męża, słuchaj, ja nie chcę, ja nie chcę nawet wyjść z sypialni. Po prostu nie chcę.
Mhm.
No tak, ale przecież przychodzą do nas. Ja mówię, słuchaj, ja nie chcę.
Co ludzie pomyślą?
I ja napisałam do, do wszystkich tych ludzi es em es a. Dawniej bym wymyśliła, że nie wiem, słuchajcie, muszę to wszystko odwołać, nie przychodźcie.
Mhm.
A ja napisałam, słuchajcie, do każdej z tych osób, czujcie się jak u siebie w domu. Paweł jest gotowy, wszystko będzie przez niego ogarnięte, ale ja nie wyjdę z sypialni, bo chcę poleżeć, bo jestem zmęczona po całym tym roku, nie chce mi się nawet rozmawiać.
Aha.
Nie bierzcie tego osobiście, po prostu tego potrzebuję.
To jest wspaniałe.
I słuchaj, bałam się, jak to wysyłałam, to myślę sobie, no obrażą się, zaraz będzie gnój w tej rodzinie. Okazało się, że każda z tych osób mi powiedziała, jasne, ale oczywiście poradzimy sobie, odpoczywaj.
No.
Nawet jeśli oni kłamali, że to przyjmują z honorem, to po prostu stać ich było na to, żeby mnie ładnie okłamać, jeśli to było kłamstwo.
Uszanowali to, kropka, no. Ej, a poczułaś się dumna z siebie, tak w cholerę?
Na maksa. Moja mama powiedziała mi, to była klasycznie bardzo lękowa osoba, która życie położyła po prostu na tacy całemu światu, o którym bez przerwy zastanawia się, co on pomyśli. Moja mama bez przerwy to hasło, co ludzie pomyślą, to było jej motto przewodnie. Kupę lat sobie zmarnowała i była jakaś taka przygaszona przez to, że cały czas po prostu jak mantrę powtarzała to w głowie. I na koniec powiedziała mi, Kasia, nie warto. Nie warto. I ja jej wierzę.
Dojrzewałaś, rodziłaś, starzejesz się na oczach ludzi, na oczach też zmieniających się totalnie czasów.
Mhm. Mhm.
Umówmy się, że to, co się wydarzyło od czasu twojego debiutu do tego momentu, to jest większy <laughs> przeskok niż wiesz.
O tak. Gruby scenariusz. <laughs>
Mm, to nie jest łatwe, bo to jest takie lustro, które dostajesz od razu. Ty nie, nie myślisz z perspektywy czasu o sobie, tylko od razu to się odbija.
Myślę, że wiele osób mi współczuło, szczególnie w, w tej mojej branży, gdzie no jednak standardem jest, wokalistki dbają o siebie, są, są raczej szczupłe, piękne, wychodzą, śpiewają, te stroje mają ładne, wiesz, za każdym razem inny.
Ja byłam zawsze w kontrze do tego z różnych powodów.
Mhm.
Na przykład nie miałam na każdy występ innego ciucha, bo, bo miałam ledwie parę takich, w których się czułam <laughs> wygodnie i bezpiecznie, odpowiednio dużych, żeby się schować, wiesz.
Tak.
Więc ja się nie pierdzieliłam w tańcu, po prostu nosiłam jedną plandekę na, nie wiem, przez dwa sezony.
Mhm.
A mimo tego, i to mnie jara właśnie we mnie, że zrobiłam tak wiele, będąc po prostu gabarytowa, będąc niewystrojona.
Ale i, i postrzegana jako bardzo atrakcyjna.
A nawet się do mnie ktoś podwalał w tym czasie, więc jakby, wiesz...
Nie, ale ty byłaś w ogóle postrzegana jako atrakcyjna, bo ty byłaś, to byłaś Nosowską, znaczy jesteś nadal nią, ale mówię o scenie, nie?
No więc, ale też mówię, chcę podkreślić, że ja nie jestem, to nie jest tak, że ja bardzo chciałam taka być. Po prostu jakoś się nie wyrobiłam na czas z tym całym odchudzaniem.
Mhm.
Teraz właśnie bym chciała, o, to jest taki czas, kiedy to, to w ogóle będzie ekstra, jak mi się to uda, to to będzie wspaniałe. Jeżeli uda mi się totalnie schudnąć teraz, ale łagodnie, z szacunkiem dla siebie, na stare lata, no to przecież ja będę jakimś ekstra po prostu wzorcem dla innych kobiet, które mówią, że koniecznie trzeba się spaść w tym czasie. Spróbuję, ja spróbuję to zrobić.
Nie, ja, postanow- ja, ja, ja postanowiłam schudnąć i schudłam. To mnie też wkurza. Wyglądasz źle, albo za dobrze, albo jesteś za szczupła, albo jesteś za gruba, albo jesteś za.
Tak.
Ja nie chcę być już za, ja chcę być sobą. Ja, to jest ten moment, że ja jestem Szelągowska i kropka.
Nawet nie wiem, czy to trzeba głośno mówić do ludzi.
A ja mam wrażenie, że trzeba tylko do siebie.
Po prostu do siebie może. Tak, tak.
Bo może od siebie się powinnyśmy najbardziej odpiąć, nie?
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że to jest po prostu podstawa i początek wszystkiego. Całej zmiany i całego, o właśnie, godnego życia. To, to, to co ja sobie parę lat temu obiecałam, ja siebie nigdy więcej nie opuszczę. Miewam oczywiście takie momenty, jakiegoś takiego, że
Ale można się nie lubić raz na jakiś czas, tylko żeby się kochać pod spodem, na maksa.
tak, ale nie no, wiesz, typu, że czasami życie po prostu stanowi wyzwanie, to jest jego natura. Nie zawsze jest po prostu wszystko z górki.
Tak.
Czasami się trzeba powspinać i to nie jest przyjemne. Ale też akceptuję, że takie, taka jest natura ży- życia po prostu. Ono takie jest. Raz tak, raz tak. Ale zasadniczo staram się, żeby ta taka nuta totalnej komitywy ze sobą była cały czas obecna.
Mówię jej, że nie umiesz w przyjaźń, a umiesz w przyjaźń ze sobą.
To jestem ja.
Jesteś całkiem niezłą swoją przyjaciółką własną.
No tak, ale ja... O właśnie, ale powiem, tak, tak, tak jest.
Bez ale. I ta, a bez ale. No tak.
Ale dlaczego? Bo właśnie nie spotkałam nikogo <laughs> takiego, kto by tak bardzo mnie zrozumiał, <laughs> rozumiesz?
Kocham to.
Jestem jedyna, która może skumać to całe bogactwo, ten wszechświat po prostu, tej masak- tą masakrę całą, która, ten, ten, wiesz, te wszystkie smaki, to wszystko.
Jezus, kocham. Kocham to. To jest cudowne. Chciałam powiedzieć, że się spłakałam ze śmiechu oraz ze wzruszenia i chciałabym wszystkim wam życzyć, naprawdę przysięgam, chciałabym wam życzyć, żebyście znaleźli w sobie takiego przyjaciela, jaką przyjaciółkę w sobie znalazła Nosowska, moja największa idolka. Nadal jesteś moją największą idolką.
Ja wszystkim nam tego życzę, naprawdę, to jest klucz.
Ale to jest super, to, to jest naprawdę najlepsze.
No.
Ja się ze sobą tak dobrze bawię.
Ja się świetnie ze sobą bawię, ja uwielbiam być sama albo z psami. I jest to, to jest świetny czas.